Witam. Dzisiaj gotujemy zupę gulaszową. Podstawowymi składnikami do tej zupy to mięso wieprzowe, może być pół na pół z wołowo-wieprzowe, pokrojone w kostkę, może to być łopatka, schab, cokolwiek, karkówka, papryka, cebula, czosnek, ziemniaki i marchewka. W miseczce z marchewką jest też por, seler i kawałek pietruszki. To są podstawowe składniki. Teraz na patelni rozgrzewamy trochę tłuszczu. Na patelnię wrzucamy mięso do takiego mocnego podsmażenia, takiego mocnego zarumienienia. A w garnku tutaj też dam troszkę oleju i tam wrzucimy za chwilkę cebulę. I po kolei później czosnek, paprykę, marchewkę z pietruszką i selerem i ziemniaki. Wrzuciłam tutaj już cebulę, czosnek. Teraz wrzucę, dosypię paprykę. Jeszcze podduszę. A tutaj na dużym ogniu smaży się mięso. Do papryki, cebuli i czosnku wrzuciłam marchewkę, seler, pietruszkę i por. Jeszcze chwilę duszę i za chwilkę wrzucę ziemniaki. Mięsko już jest solidnie podpieczone. Za chwilę wrzucimy je do warzyw, do których wrzuciłam już dwa listki laurowe oraz kilka ząbków ziela angielskiego. Teraz doprawimy papryką węgierską. Ostrą papryką. My lubimy tak bardziej ostro, więc oraz zwykłą słodką papryką. Papryka jest tutaj najważniejsza. Ona daje kolor. Sól i pieprz, który mi się gdzieś zapodział. Mięsko wrzucone, teraz dolewamy sporą ilość wody, tak jak odpowiada nam gęstość tej zupy i ilość. A później wrócimy jeszcze z kolejnymi dodatkami. Gotujemy oczywiście do miękkości mięsa i warzyw.
Do zupy musiałam jeszcze dorzucić trochę soli. Wrzucam puszkę pomidorów bez skóry oraz łyżkę, może dwie łyżki koncentratu pomidorowego. Jeśli jest dla nas za gęsta, dla mnie jest, dolewamy jeszcze wody i gotujemy dalej. Na koniec wsypujemy, ja akurat majeranek, można oregano, jak kto woli. Uwielbiam majeranek, nie żałujemy. Zupa gotowa. Przez to, że wszystko było wcześniej już uduszone, zupa gotuje się naprawdę szybko. Jest pyszna, rozgrzewająca, pikantna. Polecam.